Od dłuższego czasu Uniwersytet Wrocławski współpracuje z ośrodkiem drezdeńskim w Saksonii w Niemczech. Mam tutaj na myśli nie tylko Technisches Universität Dresden, ale, ale także H Z D R, czyli Helmholtz-Zentrum Dresden-Rossendorf. Współpracujemy bardzo intensywnie od dłuższego czasu, a tym razem organizujemy wspólne przedsięwzięcie, to jest seminarium dla doktorantów, zarówno niemieckiej czy saksońskiej, jak i polskiej dolnośląskiej strony. Jest to szeroko rozumiana współpraca saksońsko-dolnośląska, ale oczywiście są dwa ośrodki wiodące, czyli Drezno i Wrocław, w tym nasz uniwersytet. A okazja na spotkanie jest doskonała. W pięknym Wrocławiu doktoranci spotkają się, spędzą razem czas, ale także będą wzajemnie wymieniali uwagi na temat projektów naukowych, które realizują.
Badania naukowe, także edukacja, szczególnie na wyższym poziomie, wymagają ciągłości działania. Muszą to być działania spójne, kierunkowe, dobrze przemyślane. I tego typu działania podjęliśmy razem z kolegami z Saksonii, w szczególności z H Z D R-u oraz z T U Drezno. Dwa lata temu spotkaliśmy się na uniwersytecie, aby sobie powiedzieć, co jest naszym wstępnie, co jest naszym celem, jaki widzimy sens we wspólnych, wspólnych akcjach, działaniach. Wielkim mm, sukcesem, takim kamieniem milowym na drodze tej wspólnej pracy była konferencja CASUSCON, która miała miejsce w lipcu tego roku. Na jej otwarciu pojawił się pan minister Murdzek, pojawił się pan minister Gemkow z Saksonii do spraw nauki, był dyrektor H Z D R-u, byli przedstawiciele władz uniwersytetu, pan rektor Olkiewicz i inne osoby, także przedstawiciele miasta i samorządu. Pokazaliśmy, że chcemy wspólnie rozwijać badania naukowe na najwyższym światowym poziomie. Teraz doktoranci idą niejako tą przetarką, tro-, przetartą trochę ścieżką i też przyjechali tutaj, aby spotkać się z polskimi doktorantami i z nimi rozmawiając, szukać wspólnych pomysłów na badania, na współpracę w przyszłości. To w ten sposób budujemy nie tylko na dzisiaj współpracę i nie, nie tylko dzisiaj tworzymy pewną atmosferę do wspólnych działań między Dolnym Śląskiem a Saksonią, ale otwieramy, bym powiedział, możliwości, że za dziesięć dwadzieścia lat ci młodzi ludzie będą rozwijali tego typu działalność i będą szli dużo dalej niż my dzisiaj idziemy. Z tego się bardzo cieszymy i jestem przekonany, że przyniosą te zaplanowane wspólne działania z Saksonią duże, ważne owoce.